Nie wszystkich to przekonuje. Powtarzam, Karol Nawrocki mówi od początku, to byli Ruscy, mimo że, jak mówią w Konfederacji, on jest w duszy konfederatem. No a jakby był w duszy konfederata, to by trochę pewnie inaczej ta y, dusza grała, gdyż politycy Konfederacji obecni byli, część przynajmniej z nich, i rzecz jasna brauniści, no ale to byli konfederaci, dowodzi, Dominiko, że to ukraińska prowokacja, bo to miało być mniej więcej tak, w uproszczeniu, bo oni są znacznie bardziej subtelni niż ja tutaj łopatologicznie to państwu przedstawię, że albo to po prostu były ukraińskie drony ukra- udające rosyjskie i tak na przykład z Białorusi leciały, bo leciały tak naprawdę z Ukrainy, nie? Albo druga możliwość jest taka, że to były co prawda ruskie, ale Ukraina ich celowo nie zestrzeliła, żeby wleciały do Polski i siały zniszczenie, żeby nas wciągnąć.
A, ale? A tak, to, to, to słyszałam.
Jest też wersja, której nie podchwytują, a ona jest bliska ruskim, rosyjskim mediom propagandowym, otóż, że to były polskie drony przemalowane na rosyjskie, które sami na siebie wysłaliśmy. <laughs> Ja uważam, że jest całkowicie, drodzy Państwo, przekonujące.
Ale to dobre jest, to jest dobre. Słuchajcie, po pierwsze by nas to stawiało jednak w niezłej sytuacji, że mamy drony. I że one, być może mamy ich nawet więcej niż dziewiętnaście, skoro żeśmy dziewiętnaście wy, wysłali. Więc nie wiem, no ale może byście się panowie zainteresowali tą, tą sprawą.
Janusz Korwin-Mikke uznał, że to jest prowokacja made by Tusk. Mhm. Że podejrzewa, że to są drony produkcji Sikorskiego i Tuska. <laughs> Przedstawiciele...
<laughs> Przepraszam, ale ja sobie wyobraziłam taki warsztat w Chobielinie.
Słuchaj, oczywiście, ale poseł Marek Jakubiak, który był kiedyś, że on gdzieś w lotnictwie, jako mechanik pracował, nie? W, w armii, on, ym, on wątpił, tak sobie przeliczał, słuchaj, odległości od naszej granicy, prędkość tych dronów i mu wyszło, że to generalnie y, chyba się nie zgadza, więc chyba raczej to był ukraiński i to być może była ukraińska prowokacja.
O Jezusie. Wiesz co, to jest, znaczy to się bardzo wpisuje w ruską propagandę i to jest coś, co pojawiło się natychmiast. Znaczy my żeśmy jeszcze dobrze nie zdążyli porannego programu Onetu rozkręcić, jak już się pojawiły w internetach i na antenach różnych telewizji.
Tylko wiesz, trochę inną historią są anonimowe trolle yy, albo...
No tak, a inną historią są po pierwsze politycy, po drugie publicyści, po trzecie osoby z, z nazwiskami związane z konkretną partią.
A i politycy, nie?
No tak, weź jak im wytłumaczyć? Znaczy premier mówi ruskie, prezydent mówi ruskie, ministrowie obrony i spraw zagranicznych mówią ruskie, a oni wiedzą swoje. No, z jakichś tajnych tych... Ja, ja rozumiem apele o walkę z dezinformacją, tylko kompletnie nie wiem, jak takiego Marka Jakubiaka, który wychodzi na mównicę w Sejmie i opowiada te swoje y, y, banialuki, też nie jestem w stanie zrozumieć, co on tam w ogóle chciał przekazać, jak go zatrzymać?